Nie tylko ja, bo Jan Paweł II, Karol Wojtyła już około roku temu to się wyczuwało, mówił w Warszawie, przekazał Duchem Bożym ponad tym. W Warszawie do rządu, do pana prezydenta, żeby zalegalizował, z prośbą, nie nakazem, tylko żeby prosił, żeby zalegalizował te konopie. To się rozumie, że na użytek uprawny swój. A skoro naukowcy zatwierdzili, zatwierdzają, ja pierdolę, kurwa, nie jeden Polak tak czuje, to pojebani, oni są pojebani. Można to stwierdzić, dla zdrowia stawia swojego. Byleby się nie zabić, nie pozabijać, czy nie kumulować swojej złości, która potem może władować się, nie daj Boże, na swoich najbliższych, czy na dzieciach, czy na drogach. To jak naukowcy zatwierdzili, że to jest lekiem, rząd też zatwierdził, że to jest lekiem, ale właśnie z wysokim THC jest lekiem, wtedy jest lekiem. A żeby nie było zbytniej psychoaktywności, no to naukowcy już wiedzą, to już nie są czasy, że to czekam na jakiegoś tam gońca na koniu ileś miesięcy. Tylko internet to jest naprawdę przeliczenia, wystarczy... Jakie przeliczenia by chciał robić Sejm Senat? Nie musi. Wystarczy, zapytają naukowców z Azji, co powiedzą. Światowo bardzo pięknie, ekonomicznie, systemowo, z szacunkiem dla starszyzny, społecznie, socjalnie, bardzo pięknie. USA, doświadczona wszelakiej spierdoliny z różnych zakątków świata, demonistyka pojebaństwa, jak oni na to, że oni, naukowcy, że to jest też lek, to co, jaka konopia jest lekiem, no każda, która zawiera THC, która ma wielce istotne wartości, żeby nie było zbyt psychoaktywne dla bezpieczeństwa, jeżeli ktoś by nie życzył sobie zbytnio psychoaktywnego, to żeby był równoważny też jakiś tam czynnik CBD. Czy CBD dokupiony osobno, na przykład w olejku konopnym też może, myślę, że być stosowany, że w postaci, że sobie weźmie kropelki i myślę tak. Nie jestem tego pewien, ale mi się tak wydaje, że to tak jakoś działa. Naukowcy tam mają sprawdzone na świecie, rozpoznane już od tylu lat, stosowane, a to jest taki ból tutaj na runo w neurotyce, że to się nie zgadza się to, że rządowi, którzy przecież są jak tacy w historii ewolucji tacy frontowi, tacy na przodach.
Rozpoznający i tacy powinni być zatrudniani, tacy, którzy rozpoznają terytorium, ewolucja, czy bagna, czy nie bagna, jak poprowadzić stadnie ludzie stada, żeby było bezpiecznie, zacnie, zdrowiej, żeby to zdrowie ewolucyjne, w rozrachunku ewolucyjnym, bo przecież tak naumieni, czy nie, żeby było stanowione. Bo jak nieedukowani biblijnie, to jak? No raczej myślę, że tak. Bo jak antynaukowcom, których Padre Francesco zaakceptował, potwierdził, że to konopia, że dobre, nie zanegował. A czy to bo zatwierdził? Może będzie w ta niedziela o tym mowa? No to to drzewo życia z Księgi Objawień. To jeżeli rządowi, którzy to nie realizują tego, wdrożenie tych wdrożeń światowych, to wtedy ludzie za to określą, że to diabły wtedy. Trzeba ostrzec, bo jak teraz modlą się ludzie na świecie, żeby diabły prawdziwe na tym świecie już spłonęły naprawdę, to czy nie w wyniku tej modlitwy na przykład rządowych nie zniknie iluś nagle, że będzie komunikat, że którzy rządowi samo spłonęli nagle. Hej, będzie, że diabły. Że okazał się diabłami. To przyjdą młodzi, albo którzyś kolejni, to lepiej niech zatrudnią jakichś księdzów, przyjdą, posiądą w ich miejscach, zapytają, o co sprawa, puszczą nagrania Wojtyły, Jana Pawła II, posłania świętego, zamodlą się, powiedzą zaradę, dadzą to nagrać, wdrożą światowo z naradą, <clears throat> wnioskowaniem, <clears throat> jak zrobiłby Jakub, który przyjął imię Izraela, inspirując się kulturami innych też obcowań, nie ich negując, stąd nazwa, a nie jakaś inna, że se przywdziewa coś od innych tych nie uznając. To uznanie by kazali, by przekazali, że uznają, że się inspirują, że wnioskują, że tak należy w historii i nie, że w tym gorsi, tylko tak jest dane, innym objawione było bardziej, bo w tym słowiańskim, w krainie słowiańskiej, posłowiańskiej też pięknie, dużo piękna bogactwa było doświadczane i więcej inteligencji, mnożniej było, co teraz jest znowu ta szlachetność w krainie Polska odzyskiwane, to z tymi pięknie i lżej, to życzę rządowym, żeby nie spłonęli, żeby nie okazali się diabelnymi, bo w rozsądzie swojej babci, swoich dziadków, żeby okazali się takimi w porządku, takimi, że wykazują się z tych pozycji odpowiedzialności za miliony istnień. Tak powinien się w tym poczuwać i to realizować. W odniesieniu nie tylko tych milionów, tylko że cały świat to obserwuje i ma na to swoje opinie, oceny.
Rozsądza, określa, <clears throat> widzą to dziadkowie, babcie tych rządowych, prababcie ich pradziadkowie i czy oni się im przybliżą, że już rozumieją, co powinni wdrożyć, czyli że konopia powinna być legalna do uprawy na swój użytek, tak jak mają w Kanadzie, w USA, na świecie, żeby mogli sobie to ludzie, skoro to jest lekiem, żeby mieli do tego dostęp, a nie żeby mieli okrężną drogą przez drugie koszta, czy w ostateczności dopiero jak dostąpi choroba. No, to jest taka realizacja ugody diabła, nie? Względem ludzi, a względem JHWH, względem kosmosu, względem zdrowej ewolucji, względem Chrystusa Nazaretu, względem patriarchów, względem Mojżesza, względem Jana Pawła II, to jest takie, że od razu. Jak na drodze ewolucji było zawsze, od razu. Jest coś, masz tu dostęp wszystkie, jak w Biblii jest napisane, trawy, na swoja ugoda, zdrowia stanowienia, po swojemu jest napisane. Miej, masz, zażywasz, spożywaj i miej się dobrze, fajnie. A nie na diabła ugoda. Pozostawienia rządowych w historii, że byli na ugodę diabła. Diablocha. Anty swoim babciom, dziadkom, antyprzodkiniom, antywcześniejszym, anty-Adama uznania i Ewy, za debili uznanych, za gorszych, za w ogóle antyludzkich, w tych czasach szczególnie, w rozsądzie światowo z dostępem do internetu, telefony, w każdej chwili, sekundzie, momencie, na drogach. Jedno kliknięcie i maile wysyłane, wiele mailów z całego świata. Nagrywki, dyktafony, inwigilacje, narracje, na drogach, strony. No to się wydaje już niesmaczne, nie? Że tak na to czekamy, że to jest takie, no jakby rządowy uznał, że ktoś, mimo że jest na takim stanowisku, wiedzą na to światowi, sami uznali, że to jest lekiem, widzą, że światowi i na świecie mają to na legalizację, a w tym kraju to tak jakby rządowi byli anty obywatelom tego narodu, że tak haha, uznajemy wam to za lek, ale haha, chcemy dać na tym zarobić którymś, haha, w innych narodach mają to legalne, mogą uprawiać po 3 krzaki na osobę, ale my wam nie. Haha, i wśród was chcemy czuć się jak? Lubiani bardziej? Czy tak nie? Haha, jak my to rozsądzić? Czy my umieć to uznać i rozsądzić? Haha, jak jest naprawdę? Haha, czy my tu w ogóle umieć to rozsądzić?
<laughs> Czy nie? Ciekawe, się okaże. Teraz życzę nam, żeby teraz w tę noc, nawet wieczór, w telewizji światowej, tak jak były te przemówienia pana prezydenta, nagle ukazało się i byłoby tak, mniej więcej jakoś tak. Obywatele i obywatelki. Oto światowo rozporządzam, powołując się na konstytucję i testament stary i nowy, mając w rozrachunku przemowy, w tym papieża, jak i nasze chrześcijańskie ugody, uznając, uwzględniając naukowe doniesienia po legalizacji konopi jako lek, ukazując się, że my względem naukowców jesteśmy w tym zgodni, dopuszczamy wam, byście obywatele i obywatelki w tym narodzie mieli od teraz tę konopię możliwą do uprawy dla siebie, dozwolone do 3 krzaków na osobę. Życzymy wam w okolicy tych świąt wyjątkowych dużo zdrowia i radości i tym samym liczymy, że łatwiej będzie wam odejść od niezdrowych uzależnień, a kierować się wcześniej ku miłości tej zdrowszej. A względem Chrystusa z Nazaretu. Względem Mojżesza. 40 lat szedł i borykał się z pojebaństwem wśród ludzi. Wielki człowiek. Wielki. Wytrwały, silny. Bo nie jeden by po prostu powiedział, że takich pierdoli ma dosyć i cześć, spierdala. Nie jeden spierdolił. Nawet ze swych rodzin po prostu. A taki wytrwał. Poprowadził. Nie musiał. Widział w tym cel dalszy. Testament patriarchalny. Względem Adama i Ewy. Wtedy spokój w pełni swej genetyczności osiągniemy.